21 czerwca 2020 roku, Dzień Ojca. Tata czytał mi baśnie braci Grimm. Zmarł w 2001 roku, w lutym. No, <laughs> skończyła się wtedy z całą pewnością epoka. Ale zawsze czułam, że był ze mną. Dopiero te zmiany mające na celu pozbawienie mnie tożsamości, kradzież tożsamości, zaburzyły to wszystko. Tata czytał mi baśnie braci Grimm, więc postanowiłam przeczytać jedną z nich. Chyba do tej nie doszliśmy, bo to 198. baśń. Dziewica Malena. Pewien królewicz starał się o rękę pięknej córki możnego króla, zwanej dziewicą Maleną. Ale ojciec jej przeobiecał ją innemu królewiczowi, więc odmówił nowemu zalotnikowi. Że jednak dziewica Malena serdecznie kochała królewicza, przeto oświadczyła ojcu: Nie chcę i nie mogę mieć innego męża, tylko tego jednego. Król popadł w wielki gniew i kazał zbudować kamienną wieżę, do której nie przenikał ani promyk słońca, ani księżyca. Gdy wieża była gotowa, rzekł król do córki: W tej wieży będziesz zamknięta przez 7 lat, a potem zobaczymy, czy upór twój nie osłabnie. Zniesiono do wieży tyle żywności, ile trzeba było dla dwóch osób na 7 lat, po czym wprowadzono tam dziewicę Malenę i jej służebną i zamurowano wejście do wieży. Siedziały tak obie w ciemności, nie wiedząc, czy jest dzień, czy noc. Królewicz często stawał pod wieżą i wołał ukochaną swoją po imieniu, ale przez grube mury nie przenikał głos. Cóż mogły czynić biedne, jak nie płakać tylko i lamentować. Tymczasem lata biegły, a uwięzione dziewice po ubywaniu jedzenia poznały, że 7 lat dobiega końca. Sądziły, że nadeszła już chwila ich wyzwolenia. Głos młotów nie rozlegał się jednak, a kamienne mury trwały niewzruszone. Zdawało się, że ojciec zapomniał o nich. Gdy zapasy żywności były już na wyczerpaniu i zrozpaczone dziewice ujrzały przed sobą widmo niedalekiej śmierci głodowej, rzekła dziewica Malena: Musimy podjąć ostatnią próbę, czy nie uda nam się wyłamać murów.
Wzięła nóż od chleba i poczęła wiercić nim dziurę w miejscu spojenia dwóch kamieni. Kiedy opadało ją zmęczenie, służebna zastępowała ją w pracy. Po kilku dniach udało im się wyjąć jeden kamień, potem drugi i trzeci, a po kilku następnych dniach do ciemnicy ich przeniknęły pierwsze promienie światła. Wreszcie otwór był tak duży, że mogły przezeń wyjrzeć. Niebo było błękitne, a wprost na nich wiał miły wiaterek. Ale wszystko dookoła było ponure i ciche. Zamek królewski leżał w gruzach. Wsie i miasta, jak okiem sięgnąć, były popalone, pola zniszczone. Nigdzie nie było widać śladu życia. Kiedy otwór w murze był dość wielki, aby się przezeń przedostać, wyskoczyła najpierw służebna, a potem dziewica Malena. Ale gdzież miały skierować swe kroki? Wrogowie napadli państwo, zburzyli je, króla wygnali, a ludność wybili. Powędrowały więc biedne dziewice w świat, szukając innego królestwa, gdzie by mogły znaleźć przytułek. Ale nigdzie nie chciano ich przyjąć, ani dać im kawałka chleba. A nędzę cierpiały tak wielką, że żywić się musiały liśćmi pokrzywy. Gdy po długiej wędrówce przybyły do innego królestwa, prosiły wszędzie, aby je przyjęto do służby. Ale wszyscy zamykali przed nimi drzwi. Nikt nie chciał się nad nimi ulitować. Wreszcie przybyły do pewnego wielkiego miasta i udały się na dwór królewski. Ale i tu odprawiono je z niczym. Aż wreszcie kucharz zlitował się nad nimi i pozwolił im zostać w kuchni za posługaczki. Syn króla, w którego państwie się znajdowały, był właśnie owym królewiczem, którego kochała dziewica Malena. Ojciec przeznaczył mu inną narzeczoną, która była brzydka i zła. Ustalono już dzień ślubu i narzeczona przybyła do zamku. Ale z powodu swej brzydoty nie chciała, aby ją widział ktokolwiek. Zamknęła się więc w swym pokoju, a dziewica Malena musiała przynosić jej jedzenie z kuchni. Gdy nadszedł dzień, kiedy narzeczeni mieli pojechać do kościoła, panna młoda wstydziła się pokazać na ulicy, w obawie, że będzie wyśmiana i wydrwiona. Rzekła więc do dziewicy Maleny: Sądzone ci jest wielkie szczęście. Zwichnęłam sobie nogę i nie mogę chodzić. Ty więc wdziejesz moje szaty weselne i pójdziesz zamiast mnie do kościoła. Większy zaszczyt nie mógłby cię spotkać.
Ale dziewica Malena odmówiła jej i rzekła: nie pragnę zaszczytu, który mi się nie należy. Na próżno panna młoda dawała jej pieniądze. Dziewica Malena odmawiała ciągle. Wreszcie brzydka królewna zawołała z gniewu: jeśli mnie nie usłuchasz, będzie cię to kosztowało życie. Wystarczy mego słowa, a utną ci głowę. Musiała więc dziewica Malena usłuchać i włożyć suknię oraz klejnoty panny młodej. Kiedy weszła na salę, wszyscy zdumieli się jej pięknością. A król rzekł do syna: oto narzeczona, którą ci wybrałem i którą masz poprowadzić do kościoła. Królewicz zdziwił się i pomyślał: jest ona tak podobna do mojej ukochanej, że gdybym nie wiedział, iż dziewica Malena zamknięta jest w wieży, albo może nie żyje już, przypuściłbym, że to ona. Ujął ją za rękę i poprowadził do kościoła. Gdy przechodzili obok krzaczka pokrzywy, dziewica Malena rzekła: Pokrzyweczko, pokrzyweczko maleńka, czemu stoisz samiuteńka? Tyś mnie niegdyś karmiła, jam listkami się żywiła, twoimi listkami surowymi. Co mówisz? Zapytał królewicz. Nic, odparła. Pomyślałam tylko o dziewicy Malenie. Królewicz zdziwił się, że wiedziała o niej, ale milczał. Kiedy weszli na kładkę, rzekła dziewica Malena: Nie złam się, kładko. Szkoda, szkoda. Jam nieprawdziwa panna młoda. Co mówisz? Zapytał królewicz. Nic, odparła. Pomyślałam tylko o dziewicy Malenie. A czy ty znasz dziewicę Malenę? Zapytał królewicz. Nie, odparła. Jakżebym ją mogła znać? Słyszałam tylko o niej. Kiedy zaś podchodzili do drzwi kościelnych, rzekła: Nie złamcie się drzwi. Szkoda, szkoda. Jam nieprawdziwa panna młoda. Co mówisz? Zapytał królewicz. Nic, odparła. Pomyślałam tylko o dziewicy Malenie. Wówczas królewicz wydobył drogocenny łańcuch i włożył go jej na szyję. Po czym weszli do kościoła, a kapłan związał przy ołtarzu ich dłonie i pobłogosławił ich. Królewicz powiódł pannę młodą z powrotem, ale ta przez całą drogę nie odezwała się ani słowem. Kiedy przybyli znowu do zamku, pobiegła dziewica Malena do pokoju narzeczonej i zdjęła wspaniałe szaty i klejnoty, a wdziała swą szarą sukienkę.
Ale łańcuch, który podarował jej narzeczony, zatrzymała sobie. Kiedy nastał wieczór i miano zaprowadzić narzeczoną do komnaty królewicza, opuściła ona na twarz zasłonę, aby młody małżonek nie spostrzegł podstępu. Gdy tylko ludzie odeszli, rzekł królewicz do swojej małżonki: Co mówiłaś dziś do pokrzywy stojącej przy ścieżce? Do jakiej pokrzywy? Zapytała królewna. Nie rozmawiałam z pokrzywami. Jeśli tego nie uczyniłaś, to nie jesteś prawdziwą panną młodą, rzekł królewicz. Wówczas królewna zawołała: O tym wie moja pokojowa, która myśli moje chowa. I wybiegła do dziewicy Maleny, pytając: Co mówiłaś po drodze do krzaczka pokrzywy? Powiedziałam tylko: Pokrzyweczko, pokrzyweczko maleńka, czemu stoisz samiuteńka? Tyś mnie niegdyś karmiła, jam listkami się żywiła twoimi, listkami surowymi. Panna młoda wróciła do królewicza i rzekła: Wiem już, co mówiłam. I powtórzyła słowa dziewicy Maleny. A co mówiłaś do kładki? Zapytał królewicz. Do jakiej kładki? Rzekła królewna. Nie rozmawiam z kładkami. Jeśli tego nie uczyniłaś, to nie jesteś prawdziwą panną młodą, rzekł królewicz. Wówczas królewna zawołała: O tym wie moja pokojowa, która myśli moje chowa. Po czym wybiegła do dziewicy Maleny, pytając: Co mówiłaś po drodze do kładki? Powiedziałam tylko: Nie złam się, kładko, szkoda, szkoda, jam nieprawdziwa panna młoda. To cię będzie kosztowało życie, zawołała panna młoda, ale natychmiast wróciła do królewicza i rzekła: Wiem już, co mówiłam. I powtórzyła słowa dziewicy Maleny. A cóż mówiłaś do drzwi kościelnych? Rzekł królewicz. Do drzwi kościelnych? Zapytała królewna. Nie rozmawiam z drzwiami. Jeśli tego nie uczyniłaś, to nie jesteś prawdziwą panną młodą, rzekł królewicz. Wówczas królewna zawołała: O tym wie moja pokojowa, która myśli moje chowa. I wybiegła do dziewicy Maleny, pytając: Co mówiłaś do drzwi kościelnych? Powiedziałam tylko: Nie złamcie się drzwi. Szkoda, szkoda, jam nieprawdziwa panna młoda. Głową zapłacisz mi za to, zawołała z wielkim gniewem panna młoda, ale szybko wróciła do królewicza i rzekła: Wiem już, co mówiłam. I powtórzyła słowa dziewicy Maleny. A gdzie masz łańcuch, który dałem ci przed drzwiami kościoła? Rzekł królewicz. Jaki łańcuch? Zapytała królewna. Nie dawałeś mi wcale łańcucha. Sam ci go zawiesiłem na szyi. A jeśli nie wiesz o tym, to nie jesteś prawdziwą panną młodą. I podniósł jej zasłonę. A gdy ujrzał jej straszliwą brzydotę, przeraził się i zawołał: Kto ty jesteś? Skąd się tu wzięłaś? Jestem twoją narzeczoną. Ale bałam się, że ludzie wyśmieją mnie, gdy się pokażę na ulicy. Kazałam więc słudze włożyć moje szaty i pójść zamiast mnie do kościoła.
Gdzie jest ta dziewczyna? Rzekł królewicz. Chcę ją widzieć. Idź i przyprowadź ją tu. Królewna wyszła z komnaty i powiedziała sługom, że posługaczka jej jest zdrajczynią i należy niezwłocznie uciąć jej głowę. Słudzy chwycili ją i chcieli zabrać, ale ona tak głośno wołała o pomoc, że królewicz usłyszał głos jej w swoim pokoju. Przybiegł natychmiast i kazał ją uwolnić. Zapalono światła, a wówczas królewicz spostrzegł na jej szyi łańcuch, który jej podarował. Ty jesteś prawdziwą żoną moją, zawołał. Ciebie poślubiłem w kościele. Pójdź ze mną do mej komnaty. Kiedy pozostali sami, rzekł królewicz. Po drodze do kościoła wymieniłaś imię dziewicy Maleny, która była moją narzeczoną. Gdybym mógł przypuścić, że jest to możliwe, myślałbym, że to ona stoi przede mną. Tak jesteś do niej podobna. Ona zaś odparła. Jam jest dziewica Malena, która dla ciebie siedziała przez 7 lat w ciemnościach, znosiła głód i pragnienie i tak długo żyła w nędzy i ubóstwie. Ale dziś słońce wzeszło dla mnie znowu. Zostałam ci poślubiona w kościele i jestem twą prawowitą małżonką. Po czym ucałowali się wzajemnie i długie lata żyli razem w szczęściu i miłości. Zaś brzydkiej narzeczonej za karę ucięto głowę. Wieża, w której siedziała dziewica Malena, stała jeszcze długie lata, a dzieci przechodząc koło niej śpiewały. Siedzi sobie królewna, hej, w wysokiej kamiennej wieży, hej. Za wysoka jest ta wieża, hej. Żaden człowiek jej nie zmierzy, hej. No, to tak z braci Grimm, <clears throat> wspominając mojego tatę <laughs> z mojej otchłani rozpaczy, czegoś znacznie gorszego niż wieża, nawet ciemna.